Dzień dobry, to jest Tłit w Wirtualnej Polsce. Ja nazywam się Michał Wróblewski, a moim i Państwa gościem jest dziś były minister obrony narodowej, polityk Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, pan Tomasz Siemoniak. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, zapytam pana jako byłego ministra obrony narodowej i, a może przede wszystkim jako obywatela, czy pan się czuje dzisiaj w Polsce bezpiecznie?
Jeśli się czuję w Polsce niebezpiecznie, to z powodu władzy, z powodu działań rządu, który pierwszy raz od 30 lat niepodległej Polski uznał, że sprawy bezpieczeństwa państwa są sprawami do partyjnej gry. Czuję się niebezpiecznie przy rządzie, który też nie ma żadnych sojuszników.
Ale czyli nie czuje się pan bezpiecznie, rozumiem.
Skłócił się z Unią, skłócił się ze Stanami.
Nie czuje się pan bezpiecznie w Polsce, rozumiem.
No, uważam, że mamy taką sytuację, w której powinniśmy się czuć bezpiecznie, bo obiektywne przesłanki temu służą, natomiast polityka rządu, polityka histerii, polityka mówienia, że mamy największe zagrożenie Polski od upadku Związku Radzieckiego, czyli od 30 lat, za czym nie idą realne działania. Prezydent się świetnie bawi, wicepremier Kaczyński do spraw bezpieczeństwa wychodzi z debaty sejmowej. Nic nie wskazuje na to, że w obozie władzy to zagrożenie jest traktowane poważnie. Więc boję się ludzi, którzy grają, boję się ludzi, którzy politykę prowadzą, zasłaniając się zagrożeniami. Nie wiemy, jaka jest w rzeczywistości sytuacja. Nie ma dialogu z opozycją, nie było Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Mamy do czynienia z ludźmi, którzy są ludźmi o małej odpowiedzialności i którzy zrobią wszystko dla sondażowych słupków, więc z nimi się nie czuję bezpiecznie, zwłaszcza że widać gołym okiem, jak w ciągu kilku miesięcy pogorszyły się relacje ze Stanami Zjednoczonymi, naszym głównym sojusznikiem, gwarantem bezpieczeństwa Europy Zachodniej, więc widać, co się dzieje.
Radosław Sikorski, pana kolega z pana formacji politycznej, napisał na Twitterze: ze swoich źródeł wiem, że prośba o zgodę na zakup amerykańskich czołgów Abrams, ja tylko przypomnę, to jest inwestycja, na której szczególnie zależy prezesowi Kaczyńskiemu, przynajmniej tak wynika z relacji medialnych, że zakup amerykańskich czołgów Abrams, prośba o ten zakup, którą wystosował polski rząd, nawet nie zostanie rozpatrzona, dopóki Kaczyński nie zmieni kursu wobec amerykańskich inwestycji w Polsce. Tak napisał Radosław Sikorski, który ma niezłe kontakty wszak w Stanach Zjednoczonych. Myśli pan, że jest to realny scenariusz, jeśli Prawo i Sprawiedliwość dalej będzie forsować Lex TVN, no to po prostu Amerykanie nie będą chcieli z nami współpracować w sprawach bezpieczeństwa?
Na pewno Radosław Sikorski ma dobre informacje, jest przewodniczącym Komisji Parlament Europejski Stany Zjednoczone, więc często tam bywa i z wieloma ludźmi rozmawia prywatnie, więc wie, jaki jest klimat w Waszyngtonie. Natomiast nawet nie mając takiej wiedzy jak Radosław Sikorski, gołym okiem widać, jak te relacje wyglądają. Brak spotkania, brak zaproszenia do Białego Domu dla prezydenta Andrzeja Dudy, no bezprecedensowy. Zamrożenie rozmaitych relacji na różnych szczeblach, no i bardzo zdecydowane wypowiedzi dotyczące ataku rządu PiS, obozu rządzącego na amerykańskie inwestycje, więc
Ale panie ministrze, nie ma pan wrażenia, bo pan wspomniał nazwisko prezydenta Andrzeja Dudy, że Andrzej Duda dzisiaj chce, jakkolwiek to zabrzmi, ale ratować te relacje ze Stanami Zjednoczonymi, zapowiadając weto tak zwanej ustawy medialnej, tak zwanej Lex TVN, no, którą Prawo i Sprawiedliwość chce forsować, ale zdaje się, nie wierzy już w ten projekt. Duda chce to wetować. Czy on chce ratować te relacje ze Stanami?
A ja nie wierzę w jego jakąkolwiek samodzielność, więc jeśli tak mówi, jest to element większej gry i tego, że prezes Kaczyński przekonał się, że wojna ze wszystkimi jest zła i tak naprawdę powiększa jego trudności, więc sądzę, że prezydentowi Dudzie dał dyspozycję taką, żeby właśnie odegrał rolę takiego dobrego policjanta. No ciekawe, co z tym będzie. Ustawa jest w Senacie, Senat zapewne ją odrzuci, to wróci do Sejmu. Prezydent Duda z pewnością bardziej odczuwa ten mróz, który płynie ze Stanów Zjednoczonych pod adresem obozu rządzącego. Za chwilę jedzie zapewne na Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych, gdzie gospodarzami w gruncie rzeczy są Amerykanie. Więc myślę, że jego to bardziej jakoś tutaj dotyka. Natomiast w tak ważnej sprawie, która parę tygodni temu wydawała się kluczowa, która wywoływała entuzjazm w obozie PiSu, owacja stojąca i oklaski, gdy udało się to w końcu różnymi sztuczkami, pamiętamy tę niesławną reasumpcję, przegłosować, że teraz nagle ktoś może mieć inne zdanie, więc wydaje mi się, że to jest gra. Jarosław Kaczyński podjął absurdalną szarżę wbrew interesom Polski i teraz się po prostu z tego próbuje wycofać i używa do tego prezydenta Dudy.
No, panie ministrze, ostatnio aktywność prezydenta Dudy przede wszystkim ograniczała się do komentowania naszych sukcesów w polskim sporcie. Widzieliśmy Andrzeja Dudę często w telewizji podczas kibicowania polskiej reprezentacji, ale nie widzieliśmy prezydenta w Sejmie podczas debaty nad wprowadzeniem stanu wyjątkowego. Czy nie brakowało panu prezydenta w Sejmie? Czy prezydent powinien się pojawić? I skąd ta nieobecność pana zdaniem mogła wynikać?
Oczywiście, że jeżeli jest największe zagrożenie, jeśli wierzyć urzędnikowi prezydenta, szefowi BBN-u, bo to on tych słów użył, największe zagrożenie Polski od 30 lat, to prezydent powinien być w Sejmie i powinien zabrać głos. Ale kilka dni wcześniej już widzieliśmy, że stan wyjątkowy ogłosił jego rzecznik, a sam prezydent jakby nigdy nic poszedł na mecz. Ja oceniam, że prezydent dystansuje się od tego pomysłu, który gdzieś zrodził się wśród fachowców od wizerunku, a nie wśród fachowców od bezpieczeństwa. I najpierw przez 2 dni, w cudzysłowie, analizował to rozporządzenie. To jakby przedziwna sytuacja. No albo jest wielkie zagrożenie i trzeba działać i prezydent wie wszystko, przecież ma raporty służb, albo musi jeszcze coś analizować. Potem wysłał rzecznika, sam uczestniczył w meczu i w jakichś tam przedsięwzięciach no nie kluczowego znaczenia.
a do Sejmu nie przybył, nie pojawił się, nie wygłosił żadnego orędzia. To wygląda wszystko kompletnie niepoważnie. To jest ten element gry państwem, o której mówiłem i to wygląda, jakby sami politycy PiS-u, sam prezydent nie wierzył w to, co robi i dzieje się to na takie dziwne ćwierć gwizdka. No to jest fatalne, no bo przecież to są poważne sprawy i Polska styka się z prawdziwymi zagrożeniami, a tu wszystko dzieje się tak, jakby to była jakaś kolejna zabawa, kolejna kampania PiS-u. Nie wiem, okleją zaraz samochody napisem stan wyjątkowy i będą jeździć po Polsce i to promować. No przedziwne to jest, znaczy po prostu aż nie wiadomo, co mówić na tego typu grę państwem.
Mhm. Panie ministrze, wrócę jeszcze do tej debaty, bo kiedy pan wychodził na mównicę sejmową, ja również wczoraj to samo pytanie zadawałem wicemarszałkowi Sejmu Piotrowi Zgorzelskiemu. Kiedy pan wychodził na mównicę, prezes Jarosław Kaczyński, wicepremier do spraw bezpieczeństwa państwa, wyszedł, opuścił salę sejmową. Czy pan się poczuł zignorowany, zlekceważony, czy dla pana to w sumie nic nowego, że Jarosław Kaczyński opuszcza salę, kiedy głos zabiera opozycja?
No nic nowego, no prezes Kaczyński zawsze wychodzi, gdy mówią przedstawiciele opozycji w debatach. Pokazuje tym swoją jakby pogardę wobec parlamentu i parlamentaryzmu, bo elementarna kultura polityczna wymagałaby choćby wysłuchania. Przecież w tej debacie, ta debata była debatą jakby spokojną, merytoryczną. Trudno tutaj było się spodziewać jakichś rzeczy, które prezesowi ewentualnie mogłyby się nie spodobać. Więc to jest po prostu ostentacyjne pokazywanie, że opozycja nie ma żadnego znaczenia, jej głos nic nie znaczy. To kontrastowało oczywiście z obłudnym wystąpieniem premiera Morawieckiego, który najpierw opozycję histerycznie atakował, a potem wzywał do jedności, wzywał do poparcia. No to prezes Kaczyński pokazał, jak jemu na tym zależy. Więc ponieważ dzieje się to od dłuższego czasu, bardzo bym się zdziwił, gdyby prezes Kaczyński nie wychodził, bo po prostu no taki jest, no, czy taką politykę prowadzi, taką politykę tworzy i takimi gestami pokazuje, że nie zależy mu w ogóle na tym, żeby wokół spraw bezpieczeństwa, którymi się zajmuje i za które podobno odpowiada, był jakiś ślad konsensusu.
Panie ministrze,
Inaczej niż premier Tusk w 2014 zaprosił Kaczyńskiego, Kaczyński był w KPRM-ie, można było rozmawiać.
pana zdaniem, panie ministrze, pamiętamy to. Czy pana zdaniem, panie ministrze, premier Morawiecki jest obłudnikiem w takim razie?
No tak, no bo to przecież Też to było, tak jak łatwo było przewidzieć, że prezes wyjdzie, tak łatwo było przewidzieć, że premier Morawiecki wyjdzie, nakrzyczy na opozycję, odsądzi od czci i wiary, a potem poprosi o to, żeby było porozumienie wokół tego. No, kompletna obłuda. Ja nawet pozwoliłem sobie zwrócić się do premiera w Sejmie. Mówię, po co panu, panie premierze, w takiej chwili ta agresja wobec opozycji? Bo to no, niepojęte. Znaczy, on w gruncie rzeczy osłabia swoją pozycję, gdyby może zechciał to zrozumieć, bo jawi się jako osoba, która no, jest jakimś takim propagandystą PiS-u, a nie premierem.
Ale wie pan, może to jest tak, panie ministrze, że jak ktoś się czuje słabszy, tym głośniej krzyczy.
No właśnie, to jest przypadek Morawieckiego.
Panie ministrze, ostre słowa padły również ze strony wicepremiera Jacka Sasina, który wczoraj w telewizji publicznej, telewizji państwowej powiedział tak. Dzisiaj polska opozycja jest tą siłą, która godzi w bezpieczeństwo Polski. To pożyteczni idioci, tak mówi premier Sasin. Tak to przed wojną sowieckie władze nazywały tych, którzy działali w interesie Związku Sowieckiego, a dzisiaj działają w interesie Rosji, Białorusi. To są bardzo ostre słowa, panie ministrze, więc chyba opozycja powinna ostro zareagować. Chyba że nie ma już granic w polskiej debacie publicznej i nie ma już granic, jak mocne słowa mogą padać, że możemy przechodzić nad takimi wypowiedziami nad porządkiem dziennym. Jak pan na to zareaguje?
No to są tak naprawdę żałosne słowa, które próbują obrazić opozycję czy miliony wyborców opozycji. To słyszę od tygodni, gdzieś tam sobie przyswoili takie sformułowanie i kolejni politycy PiS-u to mówią. No to pokazuje, jak nisko leży powaga wicepremiera, który zamienia się w takiego kogoś, kto szuka pseudomocnych sformułowań, szuka obrażenia innych. No, znaczy ja nie chcę w coś takiego wchodzić.
A pana zdaniem dziennikarze powinni reagować
Wprowadzili absurdalny stan wyjątkowy, uderzając w dziennikarzy.
w trakcie dyskusji?
Natomiast
Dziennikarz prowadzący rozmowę powinien reagować na takie słowa? Też pytam jako byłego dziennikarza, panie pośle.
nie, oczywiście, że nie. Ja nie mam takiego oczekiwania wobec dziennikarzy, żeby jeżeli ktoś wygaduje bzdury czy kogoś obraża, to jest sprawa tego, co to mówi. Oczywiście ja się dziwię, że niektórzy są zapraszani, bo w gruncie rzeczy jakby idą po to, żeby obrażać i nie wiem, potem być cytowanym w jakichś takich przesadnych wypowiedziach. Natomiast nie oczekuję, że dziennikarz to będzie jakoś komentował, przerywał czy coś takiego.
Jasne.
No.
Panie ministrze, pan był, a może wybiera się do Karpacza na forum ekonomiczne?
Nie, byłem zaproszony, miałem wziąć udział w panelu o przyszłości NATO, natomiast ze względów kalendarzowych jakiś czas temu już ten wyjazd odwołałem. W poprzednich latach brałem udział zawsze w sprawach obronnych, bezpieczeństwa w tych debatach.
No to stracił pan okazję, panie ministrze, panie pośle, żeby spotkać dość, zdaje się, kontrowersyjną postać z Białorusi. Tam pojawił się człowiek, który według wielu jest agentem, byłym agentem KGB, dzisiaj współpracownikiem Aleksandra Łukaszenki. To widzimy na ekranie teraz fragment artykułu z portalu O2 na ten temat właśnie i wszyscy zastanawiali się, skąd ten człowiek, który podobno, jak pisał opozycyjny dziennikarz z Białorusi, zajmuje się w cudzysłowie pracą z więźniami politycznymi na Białorusi, polegającą na zmuszaniu ich, by przyznali się do winy. Skąd ten człowiek wziął się w Karpaczu na forum ekonomicznym? No i tutaj politycy opozycji zarzucają rządowi, że w ogóle nie weryfikuje osób, które przebywają w takim miejscu, osób, które prawdopodobnie są związane z reżimem Łukaszenki. Również w internecie można zobaczyć zdjęcia, kiedy ów pan siedzi przy jednym stole z Aleksandrem Łukaszenką i najprawdopodobniej działa na rzecz jego reżimu. I on dzisiaj znajduje się wśród no, najważniejszych notabli, najważniejszych urzędników państwowych na forum ekonomicznym. Jak pan skomentuje tę sytuację, panie ministrze?
No to jest kompromitacja służb, które od dawna nie działają. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która ma kontrwywiad, która powinna dokładnie mieć listę takich funkcjonariuszy reżimu białoruskiego, których nigdy do Polski nie wolno wpuszczać, zwłaszcza na jakieś imprezy, gdzie jest pani Swietłana Cichanouska, opozycjoniści białoruscy, więc służby po prostu nie działają. I tyle. Robi się wielką szopkę z tym stanem wyjątkowym, jeżdżą setki żołnierzy w ciężarówkach, natomiast tu, gdzie rzeczywiście chodzi o bezpieczeństwo państwa czy bezpieczeństwo opozycji białoruskiej, to obecny rząd jest bezradny. No to jest kompromitujące, ale mnie to absolutnie nie dziwi, bo obserwuję rosnący paraliż służb specjalnych. Tam fachowców nie ma, tam na tak elementarną rzecz jak sprawdzanie na granicy tego rodzaju osób, które łatwo, to można w Google zobaczyć, że to jest współpracownik Łukaszenki, skompromitowany swoimi działaniami. Takich osób się po prostu nie powinno wpuszczać, a on jeszcze tam się wypowiada, on mówi o kontaktach z polskim establishmentem. Po prostu to jest śmianie się w oczy Łukaszenki wobec nieporadnych służb polskich.
Panie ministrze, zamykając ten wątek, jaką ocenę wystawiłby pan dzisiaj Mariuszowi Błaszczakowi jako szefowi Ministerstwa Obrony Narodowej?
No mistrz propagandy. Wczoraj słyszałem o kolejnych zapowiedziach fantastycznych sprzętu, który ma być za 5-10 lat. Natomiast to wszystko właśnie tak wygląda. To są kolejne zapowiedzi, kolejne odległe jakieś projekty. Mi się kojarzy z nieustającymi konferencjami prasowymi, zapowiedziami i z kompletną biernością w różnych ważnych sprawach. Chyba też w ostatnich tygodniach z jakimiś wielkimi ambicjami, bo był czas, że granicą się zajmował minister Błaszczak i próbował grać takiego twardego polityka.
Ja też zapytałem, bo pojawił się w dzienniku Rzeczpospolita taki ranking, właśnie ranking najgorszych, najlepszych ministrów i czytelnicy ocenili. Oceny dobre w przypadku Mariusza Błaszczaka to 33%, złe 34%. Zatem no, obywatele są podzieleni co do działalności Mariusza Błaszczaka.
Bo są znacznie gorsi ministrowie w tym rządzie, typu pan Czarnek, pan Sasin i tutaj można by tę listę ciągnąć, więc stosunkowo najmniej, czy minister Ziobro ze swoimi wojnami hybrydowymi z Unią, więc fantastyczne zapowiedzi są stosunkowo nieszkodliwe. Ja pamiętam takie rankingi, gdy ja byłem ministrem i byłem w czołówce, dlatego że ministrowie obrony zwykle powinni budzić mniejsze emocje, nie zajmować się propagandą, tylko robić swoje. Natomiast wydaje mi się, że te kolejne fantazje, te kolejne zapowiedzi też już dochodzą do jakiejś granicy, no bo ile się da opowiadać o tym, co będzie za 5-10 lat, ile się da mówić, że jest szeroka umowa ramowa. Na pewno przejdzie do historii minister Błaszczak jako grabarz polskiego przemysłu obronnego. Stąd w ostatnich dniach udawanie wielkich zamówień w polskim przemyśle obronnym. Natomiast nawet jak widać w mailach fałszywych czy prawdziwych, wyglądają bardzo prawdziwie. Nawet premier z szefem KPRM-u są zaniepokojeni tym, że wszystko kupuje za granicą, czyli de facto kosztem polskiego przemysłu minister Błaszczak, więc to jest taki jego znak firmowy. Konferencje prasowe i miliardy złotych ekspediowane za granicę bez żadnych korzyści dla polskiego przemysłu.
Panie ministrze, wspomniał pan nazwisko ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro. Zbigniewa Ziobro, który grzmiał wczoraj, odpowiadając na informacje, które do nas dotarły z instytucji unijnych, z Komisji Europejskiej, która zawnioskowała do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej właśnie o nałożenie na Polskę dziennych kar w związku z sytuacją wokół Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Przypominam, że Polska wciąż nie wykonała decyzji TSUE w tym zakresie. No i minister Ziobro wyszedł na konferencję, odpierał te zarzuty, wszystkie zarzuty z Komisji Europejskiej, również tłumaczył to, jak jego zdaniem wybory do polskich instytucji, takich jak KRS i tak dalej, wyglądają w porównaniu z innymi krajami. Tutaj zawsze się pojawiała Hiszpania czy Niemcy. Zbigniew Ziobro argumentował, no i jego konferencja była transmitowana w TVN24, po czym ten sam TVN24, dziennikarze tej telewizji przerwali konferencję Zbigniewa Ziobro i tłumaczyli, jak wygląda rzeczywistość, czym się różni dzisiaj polski system sądownictwa od sądownictwa w Hiszpanii i Niemczech, to znaczy jak wygląda wybór sędziów. Jak pan ocenia te słowa Zbigniewa Ziobry, również o tej wojnie hybrydowej, jaką rzekomo ma Unia Europejska względem nas prowadzić? No jak pan ocenia te działania dziennikarzy? Czy tak faktycznie dziennikarze powinni reagować, prostować to, co mówi dany minister?
Słowa ministra Ziobry oczywiście są absurdalne, chyba nie rozumie, co to znaczy wojna hybrydowa i jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, rządzi Unią Europejską Rada Europejska, gdzie jest premier polskiego rządu, więc de facto Ziobro atakuje swojego szefa, więc te grzmoty, jak to pan określił, Zbigniewa Ziobry, to są efekty 6 lat pseudoreformy, która sprawiła, że postępowania toczą się dłużej niż wcześniej i że mamy kompletny chaos, bo za moment nie będzie wiadomo, kto jest sędzią, kto może orzekać i to wszystko idzie na konto Zbigniewa Ziobry. Nawet prezes Kaczyński jakiś czas temu te reformy bardzo krytycznie ocenił w jednym z wywiadów, więc wydaje mi się, że Ziobro jest tutaj na granicy kompromitacji nawet we własnym obozie politycznym. Natomiast co do tej konferencji, ja uważam, że jeżeli minister Ziobro wyraża nawet najbardziej absurdalne swoje opinie, no to niech je wyraża, widzowie niech oceniają. Ale jeśli opowiada nieprawdę, bo dziennikarze to szybko i łatwo zweryfikowali o tym, jak wygląda ta sytuacja w innych krajach, to niech to weryfikują. Nie ma żadna telewizja obowiązku transmitowania w całości żadnej konferencji, więc decydują wydawcy, decydują redaktorzy. I dobrze, że w tym przypadku tak zrobiono, bo po prostu są jakieś granice opowiadania nieprawdy, tak? I takiego po prostu wmawiania ludziom czegoś, co jest nieprawdziwe i co dawno niezależni dziennikarze czy eksperci stwierdzili.
Publikowaliśmy wczoraj w Wirtualnej Polsce sondaż IBSP. My rozmawiamy tutaj o tych wszystkich przewinach Prawa i Sprawiedliwości. Pan niezwykle krytycznie ocenia tę formację. A wczoraj mieliśmy sondaż, nie na nasze zlecenie, ale który opisywaliśmy, wedle którego na partię Jarosława Kaczyńskiego oddałoby głos prawie 35% respondentów. Na drugim miejscu Koalicja Obywatelska z wynikiem 24%.
Spadek o 2 punkty procentowe, co ciekawe. Polska 2050 około 15%. No i Agrounia, co ciekawe, przekraczająca próg wyborczy 5%. Ale chciałbym się skupić na PiSie i na Koalicji Obywatelskiej. No jednak 10 punktów procentowych przewagi partii rządzącej nad Koalicją Obywatelską, mimo tych problemów, z którymi zmaga się dziś obóz rządzący. A pana nie dziwią takie wyniki? Nie ma pan żalu, rozgoryczenia? Nie czuje pan rozgoryczenia, że aż 10 punktów procentowych przewagi partii rządzącej nad Koalicją Obywatelską?
Znaczy rozgoryczenia to na pewno nie, no bo po prostu to są jakieś fakty czy sondaże i trzeba je przyjmować i wyciągać z nich wnioski. Ja oceniam, że chwilowo ze względu na szerzenie tego napięcia, wykorzystywanie sytuacji na granicy, PiS zyskuje kilka punktów, ale w moim przekonaniu to jest bardzo krótkotrwałe, bo nie jest oparte na takich jakby prawdziwych podstawach i wydaje mi się, że ten stan wyjątkowy szybko się staje się taką karykaturą prawdziwego działania czy prawdziwego stanu wyjątkowego. Natomiast no, wyborcy tak łatwo zdania nie zmieniają. To są proporcje i tak lepsze dla nas niż te, które były w wyborach w roku 2019 i trzeba po prostu działać. Ciekawe, co pan redaktor zauważa, to jest Agrounia w tym sondażu. Chyba po raz pierwszy widzę i to jest, uważam, bardzo mocny sygnał dla partii, które szukają wyborców na terenach wiejskich czy w małych miasteczkach, także dla PiSu z pewnością. Natomiast ta suma opozycji, tych partii prodemokratycznych opozycyjnych, no, utrzymuje się na jakby podobnym poziomie w gruncie rzeczy od wielu miesięcy, jest wyższa niż poparcie PiSu.
A zapytam wprost, panie pośle, panie ministrze, bo wczoraj oglądaliśmy, obserwowaliśmy występ Pawła Kukiza w Polsat News i tam Paweł Kukiz stawiał pewnego rodzaju ultimatum partii rządzącej. On to powtórzył kolejny raz, że jeśli jego ustawy, jego projekty, jego propozycje nie będą popierane przez Prawo i Sprawiedliwość w Sejmie i forsowane przez partię rządzącą, no to Paweł Kukiz nie będzie popierał Polskiego Ładu. Z tego, co wiemy od rzecznika rządu, rząd pracuje i dzisiaj będzie pracował na posiedzeniu nad właśnie projektami w Polskim Ładzie i te projekty mogą być głosowane za kilka tygodni. Czy Paweł Kukiz, pana zdaniem, zbuntuje się, czy nie dotrzyma porozumienia z Prawem i Sprawiedliwością i wróci na łono opozycji, czy zapewni Jarosławowi Kaczyńskiemu stabilną większość?
Nie podejmuję się przewidzieć, co zrobi Paweł Kukiz. On jest politykiem zupełnie nieprzewidywalnym. Raczej zrobi to, czego PiS od niego oczekuje. Widzieliśmy, jak zmienił zdanie w ciągu 2 godzin przy niesławnej reasumpcji głosowania pod naciskiem czołowych polityków PiSu, więc sądzę, że już jest po tamtej stronie. Oczywiście dobrze, jeżeli będzie głosował racjonalnie i razem z opozycją, natomiast nie podejmuję się przewidzieć, co on może zrobić. Nie wiem, jakie są jego prawdziwe ustalenia z PiS-em, na co oni się umówili. Tak zwany Polski Ład może być szybciej w parlamencie niż nam się wydaje, bo słyszałem wczoraj w Sejmie, że już w przyszłym tygodniu miałby rząd, który dzisiaj się tym zajmuje, te ustawy kierować, te projekty kierować. Nie wiadomo, co w nich jest, bo to się zmieniało już kilkanaście razy, więc spokojnie czekamy na to, co się pojawi i pozostaje mieć przekonanie takie, że będzie więcej posłów, którzy to odrzucą, że posłowie związani z Jarosławem Gowinem, czy posłowie PiSu, którzy no, chcą chronić przedsiębiorców przed fatalnymi rozwiązaniami, zobaczymy zresztą, jakie one będą, no nie będą skłonni tego popierać, więc rządzenie jest tak niestabilne w tym momencie, że albo to będzie, albo nie będzie. Nikt tego nie jest w stanie tutaj przewidzieć i jeśli są jacyś bukmacherzy, to z pewnością nie przyjmują zakładów na to, co zrobi Paweł Kukiz, bo zrobi to, co w danej chwili będzie mu się wydawało.
Panie ministrze, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dobrego dnia życzę. A to był Tomasz Siemoniak, były minister obrony narodowej, poseł Koalicji Obywatelskiej, a ten program to Tłit Wirtualnej Polski, który wraca jutro o godzinie 8:30.
Wzajemnie.
Dobrego dnia.